Zobaczmy, co zbliża się do Ciebie w następnym czasie. Jeśli tu jesteś, to jest to informacja dla Ciebie. Wysłałam taką intencję, żeby ten film znalazł osoby, które potrzebują to teraz usłyszeć. Jeśli chcesz przyjąć pozytywną energię z tego filmu, zaobserwuj mój profil i napisz w komentarzu, że wszystko zawsze działa na Twoją korzyść. Tutaj widzę sytuację, która mówi o jakiejś nowej znajomości, jakiejś nowej osobie, która wkracza do Twojego życia. Ta osoba będzie chciała z Tobą kontaktu. Ona będzie się z Tobą komunikowała. Widzę tutaj wiadomości poprzez social media. W związku z tą osobą nadchodzi jakaś ważna decyzja do Twojego życia. Sprawy będą musiały zostać przesądzone. Będziesz potrzebowała rozliczyć się z jakąś przeszłością, która dotyczy też jakiejś innej relacji. To jest jakaś relacja, która wyzwoliła w Tobie bardzo wiele emocji, uczuć. Tutaj widzę, że będziesz potrzebowała się podjąć jakiejś nowej drogi. Widzę rozwój na podstawie zdobytych wcześniej doświadczeń. Na pewno trzeba będzie jakiegoś tutaj przesądzenia spraw, tak jak mówiłam, olśnienia na temat spraw związanych z wymianą energii, jeśli chodzi o energię męską i żeńską w Twoim życiu. Tutaj widzę, że <clears throat> być może ktoś się źle wyrażał albo ktoś się nie wyrażał odpowiednio. Czakra gardła tutaj jest istotna. Co jeszcze tutaj dla Ciebie widzę? Jesteś ogólnie po jakichś przejściach, jeśli chodzi o jakąś relację. Dużo w nią zainwestowałaś i może to jeszcze w jakiś sposób trzyma Cię energetycznie przy tej starej energii. Ale nowa osoba pokazuje się być w energii całkowicie nowej linii rzeczywistości, która się dla Ciebie w związku z tą osobą otwiera. To jest jakaś droga od zera zaczynana, czyli zaczyna się dla Ciebie po prostu jakaś manifestacja, coś takiego, co w związku z tą osobą się właśnie tutaj zamanifestuje. Dla wielu z Was to będzie jakaś podróż, jakiś wyjazd, może jakieś nowe kontakty z innymi ludźmi, współpraca. Tu pokazuje się, że to bardzo mocno Ciebie wzmocni na poziomie nawet zdrowia i tego, jak Ty się czujesz, bo to będzie relacja, z którą naprawdę będzie realne, faktyczne i fajne połączenie. Nie taka relacja, która w jakiś sposób zabierała Ci energię. W związku z tą osobą spełni się wiele Twoich manifestacji. W ogóle na Twojej drodze teraz zaczynają spełniać się manifestacje. Jesteśmy w numerologicznym roku 1, czyli tutaj faktycznie są nowe początki dla Ciebie. Masz niesamowitą moc manifestacji. I teraz pytanie, czy Ty zadecydujesz w zgodzie z jakąś starą energią w Twoim życiu, czy zadecydujesz w zgodzie z tą nową energią? Bo w Twoim polu są dwie energie i to mogą być dwie osoby, bądź to mogą być jakieś dwie drogi w kontekście wyboru, w którym po prostu musisz podążać. Tutaj widzę, że Ty będziesz wiedziała, jaki masz wybór dokonać i ten wybór powinien być dokonany w związku z tą nową wersją siebie, którą chcesz się stać, czyli w związku z osobą, którą już jesteś, kiedy masz to, czego chcesz. Czyli podejmuj decyzję takie, jakby podjęła najlepsza wersja Ciebie z przyszłości. Napisz w komentarzu, czy to przyjmujesz, zaobserwuj mój profil i oczywiście zapisz ten film.